Siema, z tej strony Sentenza hehe. Tomek kazał mi z wami gadać, bo on ma do dupy głos i się wstydzi pokazać swojej mordy, xd. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Dziś pokażę wam porady takie, które odkryłem przez przypadek, bawiąc się kodami. Let's start. Porada pierwsza. Do czego może się przydać kod na kibicowanie? Już tłumaczę. Na przykład, do sceny z trzystu. Przywołujemy sobie jakiś gości, ja mam najemników. Najlepiej, żeby były one w skryptach robione, bo nie wiem, czy to zadziała z innymi. Przywołujemy sobie znowu jakiegoś gościa i zamieniamy się w niego klawiszem O. Później tym, co jesteśmy, lejemy tego drugiego, którym byliśmy przedtem. Powinno to wyglądać tak. A ci najemnicy równocześnie kibicują. Oto przykładowy klip z taką sceną.
Our King Leonidas!
Nasz król Leonidas.
Da się to lepiej zrobić, ale mi się nie chciało. Porada druga. Czy da się walczyć z pochodnią? No pewnie. Już tłumaczę. Potrzebna nam będzie tylko pochodnia w ekwipunku i jakiś sword. Wyciągamy broń, wpisujemy edit abilities, a później weapon równe zero. Otwieramy backpacka i zapalamy pochodnie, nie wyłączając edit abilities. I znowu wpisujemy weapon równe trzy i gotowe, możemy lać, tak jak w Gothic trzy. Lepiej to wygląda, jak jest noc i pod żadnym pozorem nie chować broni, bo trzeba będzie od nowa wszystko robić. Porada trzecia. Czy da się robić biegi? No pewnie. Już tłumaczę. Przywołujemy sobie gości, ustawiamy ich tak jak ja i później zatrzymujemy z wyciągniętym mieczem. Ten zajebisty podkład muzyczny to X, Ray, Dog Dark River. Przywołujemy kogoś, by móc wcielić się znowu w ostatniego, ja mam Face Helpera. Później odsuwamy go za pomocą H i G, to wpiszmy na przykład start, poleci na przełęcz. Jak już nim jesteśmy, to naciskamy F dziewięć i wielokrotnie klawisz Y, przecinek, później przemieniamy się w drugiego i szybko F dziewięć, jak naceluję to znowu F dziewięć, później Y, przemieniamy się w trzeciego i również Y, ale nie trzeba F dziewięć wyłączyć. Później tylko wpisać toggle desktop i ustawić kamerę, ale wszystko na F dziewięć. Jak już ustawimy i naciśniemy F pięć, to potem F dziewięć i wygląda to mniej więcej tak.
Tak to wygląda z caps lockiem. To już koniec tego poradnika, ale chciałbym zachęcić do dania duba do filmu. Siła wszystkich.